Pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dzisiaj wspominamy postać świętego Izydora, biskupa Sewilli, który również odznaczył się szczególną gorliwością, jeżeli chodzi o zabieganie o Pism Świętych. Martyrologium rzymskie, opisując jego postać, mówi nam, że został święty dlatego, że zachowywał ściśle prawo kościelne. Ponieważ od niego de facto pochodzą pierwsze, takie na zachodzie, powszechne spisy praw i synodów zawarte w jego tak zwanej Hispanie, która była, można powiedzieć, takim pradziadem prawa kanonicznego, a przynajmniej Corpus Juris Canonici, czyli takich zbiór praw kanonicznych świętego Gracjana. Natomiast on, jeżeli chodzi o świętego Izydora, żył w siódmym wieku. Święty Gracjan to to jest dopiero dwunasty wiek. Natomiast święty Izydor również urodził się około roku pięćset sześćdziesiątego w Kartaginie. Również miał odbierać potem wykształcenie z racji tego, że był mnichem, a potem jeszcze stał się biskupem w zastępstwie za swojego brata, albo to w szkole diecezjalnej, albo to właśnie w szkole zakonnej. Sam zresztą był odpowiedzialny, kiedy już był biskupem, za potępienie chociażby herezji monofizyckiej i również oddawał się, tak jak to wspomnieliśmy na samym początku, gorliwym studiowaniu Pism Świętych. Sam zwoływał synody, na których potępiał tę herezję, również ustalał granice swojej diecezji, ujednolicał liturgię, a także zabiegał o kształcenie się duchowieństwa. Stąd zobaczmy, że świątobliwy żywot tego męża Bożego również zaowocował tym, że królowie chcieli mieć go jako swojego doradcę. I był on taką pochodnią, o której wspomina dzisiejsze czytanie świętej Ewangelii, a więc mowa na górze, którą święty Augustyn nazywa credo dla każdego wierzącego. A więc święta Tereska od Dzieciątka Jezus mówi, że powinniśmy być takimi pochodniami, czyli powinniśmy być takim świadectwem, świadectwem o Panu naszym Jezusie Chrystusie, gdyż musimy sobie zdać sprawę, że nasze uczynki nawet chociażby by były największe, tak jakbyśmy chociażby góry przenosili, tak jak to mówi zresztą święty Paweł w liście do Koryntian w hymnie o miłości, a miłości byśmy tej nie mieli właśnie, to bylibyśmy niczym. Niczym jesteśmy, ponieważ sami z siebie stanowimy tylko i wyłącznie proch. Natomiast postać świętego Izydora uzmysławia nam, że przez badanie Pism Świętych stajemy się podobni do tego, co czytamy. Ale nie chodzi tutaj także o samo czytanie, bo byłby to próżny faryzeizm, ale tutaj dopełnia postaci świętego Izydora lekcja, której możemy dzisiaj się dowiedzieć z drugiego listu świętego Pawła do Tymoteusza, żeby biskup był odpowiednio przygotowany na każdą porę, karcił, napominał, no i przede wszystkim bronił zdrowej doktryny przed tymi, którzy przychodzą zwodzić ludzi. A więc musimy znać Pismo Święte, bo przyjął się taki stereotyp w społeczeństwie, że katolik to to w ogóle nie ma nic wspólnego z Pismem Świętym, katolik to się tylko na jakiejś tradycji opiera, której i tak sam nie zna.
Jest w tym oczywiście ziarenko prawdy, ale to ziarenko nie oznacza, że to jest cała prawda, ponieważ ostatecznie całością tej prawdy jest katolicki depozyt wiary, w którym to również zawiera się Pismo Święte i tradycja. Pismo Święte jest zaledwie częścią spisaną tej tradycji. Natomiast, żeby poznać tą tradycję, żeby wiedzieć, jak ona się rozwijała, trzeba patrzeć na dzieje Kościoła. To nie jest tak, jak mówią nam o tym heretycy protestanccy. Czytaj Pismo Święte, jeszcze po swojemu oczywiście zinterpretuj, jakiś duch ci przyjdzie i objawi to, jak masz to rozumieć. No i oczywiście sam stwierdzisz, a ten Kościół katolicki to to jest ta wielka nierządnica z Apokalipsy. Nic bardziej mylnego, ponieważ to heretycy protestanccy czy inni im podobni antybiblijni szurowie należą do synagogi szatana. My jesteśmy Kościołem Bożym, ponieważ my jesteśmy atakowani przez nich, a nie my ich atakujemy. To jest podstawowa różnica. Ponadto wspominaliśmy sobie chociażby o tym w filmie odnośnie Najświętszej Maryi Panny. Kto jest tą niewiastą, o której również mówi Pan Bóg w Księdze Rodzaju, o której mówi Pan Jezus, o której mówi także Księga Apokalipsy. Jest nią Najświętsza Maryja Panna. Jest nią Święta Matka Kościół, która jest poniekąd uosobieniem właśnie tej piękności, czystości i cnoty Najświętszej Dziewicy. Są właśnie dlatego my, skoro stanowimy część tego Kościoła, Kościół jest przecież ciałem Chrystusa, musimy być święci i nieskalani przed Bożym obliczem. Ale żebyśmy mogli być tacy, to musimy dowiedzieć się, jaka prowadzi do tego droga. Z Pisma Świętego możemy się dowiedzieć, że Pan nasz Jezus Chrystus jest tą drogą, a On proponuje nam krzyż, a więc drogę przez wyrzeczenia, które szczególnie powinny nam towarzyszyć w czasie tego Wielkiego Postu, który powinien być nie tylko wielki z nazwy, ale także z tego, jakie praktyki pokutne bądź postne wdrażamy w nasze życie. Powinniśmy się zastanowić, czy nasz post w ogóle jest odczuwalny, czy kształcimy się i korzystamy przede wszystkim z tego depozytu wiary Kościoła, czy nie dajemy się zmanipulować jakimś antybiblijnym heretykom, którzy niczym ich ojciec w wierze czy niewierze, czyli szatan, podpierają się jakimiś wyuczonymi na pamięć cytatami, takie jak sekta Świadków Jehowy, które jeszcze oczywiście rozumieją po swojemu, żeby zwieść nawet wybranych. I o tym również przestrzega nas Pismo Święte, że to właśnie czeka nas w czasach ostatecznych, zwiedzenie nawet tych, którzy są wybrani. My jesteśmy tymi wybranymi, ponieważ my należymy do Kościoła katolickiego. Mamy przywilej posiadania całej pełni prawdy. Zobaczmy, że jesteśmy tak naprawdę wąską elitą w przeciwieństwie do tego całego świata, który jeszcze w większości jest pogański i należałoby poprzez właśnie kształtowanie siebie w duchu katolickiego posłuszeństwa, które zmusza nas do tego, abyśmy pobudzali swoją religijność, czytając nabożne lektury, czy to chociażby oczywiście najważniejszą katechizm, czyli zbiór Pisma Świętego, tradycji, pism doktorów i tak dalej, ogólnie całe magisterium Kościoła, które jest nieomylne, czy to Pismo Święte, także nieomylne, co jest także negowaną prawdą wiary przez modernistów, czy to jeszcze jakieś inne święte duchowe również lektury, które mają nas pobudzić do modlitwy, ponieważ najpierw powinniśmy się modlić, potem powinniśmy czytać, a po trzecie powinniśmy dawać świadectwo. I o tym właśnie poucza nas dzisiejsza Ewangelia. A więc niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie.
Nie mamy tego robić dla swojej próżnej chwały, inaczej byłby to faryzeizm. Ale mamy to wszystko robić na cześć i chwałę Pana Boga, najlepiej jak tylko potrafimy. Musimy być solą ziemi i światłem świata. Sól w ogóle była w starożytności takim, można powiedzieć, ekskluzywnym sprzętem domowym, czy jakkolwiek by go nazwać. W każdym razie był to ekskluzyw, na który nie mógłby sobie pozwolić każdy jeden, ponieważ również, czy to w Rzeczypospolitej Szlacheckiej, mogliśmy się dowiedzieć o tym, że szlachta, jeżeli chciała pokazać swój, można powiedzieć, majestat, swoją wielkość i przede wszystkim pokazać, jak to bardzo godny jest ich ród, potrafiła właśnie do tego stopnia przesolić potrawę, ale to tylko w tak formie ciekawostki, żeby po prostu ludziom uszy zwiędły i nie dało się tego zjeść. I to był tylko pokazanie statusu materialnego i moralnego takiej rodziny. Więc tym bardziej w starożytności sól była bardzo cennym minerałem, który świadczy o bogactwie również takiego człowieka, który mógł posiadać go w swoim własnym domu. A więc Pan Jezus porównuje nas właśnie do bardzo cennego minerału, czyli do kogoś cennego w oczach Pana Boga, kogoś, kto nadaje smak, kogoś, kto konserwuje i kogoś, kto utwierdza w wierze. Ale jak my możemy kogoś do wiary pociągnąć, jeżeli sami nie jesteśmy świadomi jej artykułów? Stąd zalecam wam pilnie, abyście pod okiem Magisterium Kościoła studiowali po pierwsze Katechizm Święty, ale zanim zaczniecie studiować, zacznijcie od waszej modlitwy. Zaproście Ducha Świętego, niech ten Duch Święty przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny, która przecież w najpełniejszy sposób przyjęła to słowo wcielone naszego Pana Jezusa Chrystusa, właśnie stała się także jego depozytariuszką, można powiedzieć. Ponieważ Kościół także ma swój wymiar maryjny i Kościół jest nieomylny. Nie możemy sobie dać wmówić, szczególnie tym antybiblijnym bądź modernistycznym heretykom, że Kościół może się mylić. Kościół w swoich magisterialnych dokumentach zawsze pozostanie nieomylny, ponieważ Kościół równa się Chrystus, a Pan nasz Jezus Chrystus sam wydaje temu świadectwo. Kto was słucha, mnie słucha, a kto wami gardzi, mną gardzi. Tak więc również zobaczmy, że niebezpodstawny jest również hejt na to duchowieństwo, ponieważ jest to przede wszystkim próba odstraszenia ich od głoszenia Ewangelii. I niestety, patrząc na to, kto zasiada w naszym episkopacie, patrząc na to, że księża nie głoszą rzeczy prawdziwych, tylko głoszą rzeczy, które ludzie sami chcą usłyszeć, a ludzie nie chcą słyszeć o potępieniu, o sądzie sprawiedliwości, ale tylko o miłosierdziu, przebaczeniu i zbawieniu. No i niestety tego typu kazania potrafią ich utwierdzać. Natomiast jeszcze w tym błędnym przekonaniu. Przede wszystkim księża powinni głosić im prawdę i nie bać się jej głosić nawet za wszelką cenę i to cenę swojego życia. Kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie z mego powodu, zachowa je na życie wieczne. A więc jeżeli pasterz nie chce być ślepym przewodnikiem ślepych, jeżeli pasterz nie chce się paść na owcach, ale chce paść owce, to powinien przede wszystkim mówić im prawdę. Prawda jest największym objawem miłości. Do tej prawdy wzywa nas postać świętego Izydora, który właśnie przez to, że żył tą prawdą, karmił się Pismem Świętym, karmił się prawem kościelnym i dyscypliną, którą zachowywał w sposób taki szczególnie, można powiedzieć, odpowiedzialny, taki, który przylgnął do prawa kościelnego całym sercem, ponieważ prawo kościelne jest nadane z łaski i woli Pana Boga do ludzi, którzy muszą się do niego dopasować, ponieważ to nie jest tak, jak usiłują nam mówić współcześni moderniści czy współczesny świat, że to Pan Bóg ma się dopasować do człowieka. Bóg pozostanie zawsze ten sam niezmienny. To człowiek się zmienia i to na gorsze. Dlatego powinniśmy się dopasować do dobrego Boga, aby również stawać się dobrymi. Natomiast wspominając tak jeszcze pokrótce o naszym episkopacie, sami widzicie, że albo biorą wodę w usta, albo głoszą bzdury, które na pewno Pan Jezus nie podawałby jako nauczanie Kościoła. Trzymajmy się tego, co ortodoksyjne, odrzucajmy błąd i herezję modernizmu.